Sorki, że się wymądrzam Ale nie zgadzam się z tobą Czemu jak dorośniemy, mamy przestać się spotykać? Będziemy przyjaciółkami do końca życia Pomogę ci spełnić twoje marzenie Będziesz mogła pojechać tam, gdzie zechcesz Ja też ci pomogę Pod warunkiem, że wrócisz Dziękuję Głupka się Dziewczyny? Tu jest złodziej. Właśnie nas okradziono, co? Nie obchodzicie, że ukradną ci twoje drogie perfumy? Zginął mi dyktafon. Czego chcecie? Już ci lepiej? Tak, dziękuję. To dobrze. Twoja obecność bardzo mi pomaga. Cieszę się, że lepiej się czujesz. Pomocy! Tu jest złodziej. Słyszałaś? Sí, Może powinieneś to sprawdzić. Chodźmy razem. Nie. Co będzie, jak za słabne? Chcesz spędzić Sylwestra sama? Jestem zmęczona. Poza tym w domu jest moja siostra. Ale umawiamy się na te badania. Dobrze. Dziękuję ci za wspólne chwile. Szczęśliwego nowego roku wzajemnie. Znalazłaś siostrę? Nie, a ty Roberta? Też nie. Gdzie one się podziały? Poszukajmy ich. Luhan? Widziałaś Robertę? Tak, jest w łazience. Bardzo źle się czuje. Dlatego przyjdzie później. Ale będzie na pewno. Okradli nas! Tu jest złodziej! Co? Okradli nas. Zróbcie coś. Co? Ukradli nam dyktafon. W ośrodku jest złodziej. To pilne. Tata mówił, że spędzasz Sylwestra w Dlatego do ciebie zadzwoniłam. Ale dziś mam wolę. Nie ma z wami Oktawia? To bardzo poważna sprawa. Wiesz, że profesor Oktawio jest mięczakiem. Nie ufam mu. Zaraz będę. Wielkie dzięki. Pa. Słucham. Alma. Alma? Profesor Octavio? Profesor Octavio. No, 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 nie widziałam go. Ale no, jak ale chcesz... Czekaj. No? Telefon ja. do pana. Alma. To Alma. Znalazł pan złodzieja? Nie. No, z Twoi koledzy go szukają. A. Jasne. Róż. Szukają. Mam nadzieję, że to ważne, bo mam ciekawsze zajęcia Jasne, że tak Nie zajmę ci dużo czasu Przypominam ci, że masz nic nie mówić Robercie Umówiliśmy się Pamiętam Dotrzymam słowa Szczęśliwego Nowego Roku Świnia Rozłączył się Lola, przestań. Jak mi to zabierzesz? Zacznę krzyczeć. Wypiłaś całe piwo. Skończyło się? Przestań. Jestem głupi, że cię tu przyprowadziłem. Oddaj to. Co z tobą? Nikt mnie nie kocha. Nikt mnie nie kocha, przecież ja Cię kocham, umyj twarz. Posłuchaj mnie, ciszej, kto tam jest? Jajka? A co? Oszalałaś? Nie przestajesz mnie zaskakiwać. W tym złym sensie. Mamy jeść jajka w Sylwestra? One mi wychodzą najlepiej. Nie narzekaj, bo w lodówce wszystko zaśmiardło. Przynajmniej te jajka są świeże. Umawialiśmy się, że przynajmniej dzisiaj będziemy się dobrze bawić. Masz rację. Zjedzmy te jajka. Świetnie, ale z szampanem. Jajka z szampanem? To tam jest. Halo? Znalazł pan złodzieja, profesorze? Słyszałem głosy, ale nikogo nie widać. Dobrze pan szukał? Tak, ale gdzieś się ukrył. Mam pomysł. Ja pójdę tędy, a pan tamtędy i zobaczymy, kto pierwszy go znajdzie. To niebezpieczne. Pójdziesz ze mną. Proszę iść przodem. Mam jeszcze coś do zrobienia. Gdzie? W łazience. Ale pospiesz się, bo muszę to załatwić przed północą. To proszę się rozglądać. Lola, wstawaj. Umyjemy ci twarz. Chodź. Kręci mi się w głowie Zaraz powitamy nowy rok Nowy rok? Tak, jaki nowy rok? Cicho Szczęśliwego nowego roku Zamknij się Co ty tu robisz z Lolą? Odbiło ci? Upiłeś ją, debilu wszystko ci wytłumaczę. Nie musisz. Nie widzisz, w jakim jest stanie? Zabrała mi piwo. Jak zechce skoczyć z piątego piętra, też jej pozwolisz? Nie. Co jest? Niszczysz wszystko wokół siebie. Jesteś idiotą. Chodź, Lola. Trzymaj się mocno i idź. Mówisz mi. Nie tłumacz się. Luchan, pomóż mi ją nieść. Co się stało? A ty milcz. Chodźmy. Z drogi. Wiegusiu! Wszystko ci wyjaśnię. Na razie.

wszystko będzie dobrze. Myślę, że Pilar wymyśliła sobie tego złodzieja. Znasz ją. Musiała jakoś zepsuć nam Sylwestra. Szczęśliwego nowego roku. Może masz rację. Czuję, że gryzie cię coś jeszcze. W autobusie wyglądałaś na zagubioną. Nie, po prostu martwię się o siostrę. Może wydaje ci się zimny i nieprzystępny, ale potrafię słuchać, doradzić. Do tego jestem przystojny, prawda? Przestań. Wyciągam do ciebie rękę, albo i dwie. Nie wygłupiaj się. Mówię ci to, żebyś czuła się bezpieczna, bo jesteś fajną laską. Chodź szybko. Co się stało? Wiesz gdzie mnie szukać. Co jest? Koniec imprezy. Co? Żartowały.